Cześć, z tej strony Pakukla, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś omówimy kolejne inteligentne zwierzę, ośmiornicę olbrzymią. Ośmiornica olbrzymia jest największą ośmiornicą na świecie. Rekordowy osobnik ważył 272 kg, a rozpiętość jego ramion wynosiła 9,6 metra, choć zazwyczaj zwierzęta te są znacznie mniejsze. Mają czerwono-brązowe ubarwienie i 8 ramion wyposażonych w przyssawki, dużą głowę i dziób miażdżący pancerze ofiar. Ośmiornice są mięczakami, a dokładnie głowonogami, nie mają szkieletów, przez co są bardzo elastyczne. Ponadto zwierzę to posiada 3 serca i 9 mózgów. W ramionach zlokalizowana jest większość neuronów, dlatego każda z macek działa w pewien sposób niezależnie i nie jest całkowicie sterowana przez głowę mięczaka. Głowonóg ten oddycha często przez bardzo cienką skórę. Przy oddychaniu ważną rolę pełnią 3 serca. Jedno, główne, tak zwane układowe, złożone z komory i dwóch przedsionków, pompuje krew, która ma niebieską barwę, przez ciało zwierzęcia, a dwa pozostałe przez skrzela. Za wymianę gazową odpowiada też specjalny narząd, syfon. Ośmiornica olbrzymia zamieszkuje przybrzeżne wody północnego Pacyfiku. Jest samotnikiem i bywa agresywna dla innych przedstawicieli własnego gatunku. Znaleźć można ją przy dnie, gdzie często się ukrywa. Porusza się pełzając, rzadko pływa, gdyż wtedy główne serce przestaje pracować i głowonóg szybko się męczy. Poluje głównie na ryby i skorupiaki. Ofiary obezwładnia jadem, a następnie miażdży w dziobie i pożera. Wewnątrz otworu gębowego znajduje się radula, czyli narząd ścierający i rozdrabniający pokarm. Niestrawione resztki są usuwane przez wspomniany wcześniej syfon, dzięki któremu także pływa, wyrzucając przez ten narząd wodę. Ośmiornica olbrzymia zazwyczaj przebywa na głębokości około 100 metrów, chociaż zdarza się, że schodzą nawet do 1,5 kilometra. Zwierzę to jest bardzo inteligentne. Ośmiornice mają największy stosunek masy ciała do masy mózgu spośród wszystkich bezkręgowców. Najciekawszą umiejętnością tych głowonogów jest zmiana barwy. Jednak w przeciwieństwie do np. kameleonów, barwa nie wyraża jedynie emocji zwierzęcia, ale również upodabnia mięczaka do otoczenia. Tym samym zmniejsza ryzyko ataku drapieżnika. Ośmiornice, zwłaszcza młode, są pożywieniem wielu ryb. Poza kamuflażem ośmiornica olbrzymia potrafi w sytuacji zagrożenia dynamicznie przyspieszyć, wystrzelić atramentem przez syfon, który jest magazynowany w woreczku czernidłowym, ugryźć czy odrzucić ramię, jak ogon u niektórych jaszczurek, który nadal może się poruszać i odwracać uwagę drapieżnika.
Ośmiornica olbrzymia z uwagi na dużą dostępność kryjówek często pojawia się na wrakach statków czy wysypiskach śmieci. Potrafi odkręcić butelkę lub słoik i wejść do środka. Kiedy gdzieś spaceruje, może nosić kryjówkę ze sobą. Może sama ją zbudować z kilku muszli. Ma świetny wzrok. Po kolorze skóry pokazuje swoje emocje, wysyła też sygnały ostrzegawcze. Naukowcy podejrzewają, że ośmiornice mają sny, ponieważ zmieniają kolory w czasie spania. Ośmiornica olbrzymia rozmnaża się cały rok, jednak najwięcej osobników robi to w zimie. Po miesiącu od kopulacji samica składa do szczeliny skalnej kilkadziesiąt tysięcy jaj, które chroni przez kilka miesięcy. Jednak po wykluciu opuszcza młode, które muszą radzić sobie same. Dojrzałość płciową uzyskują na koniec życia, żyją około 5 lat. Tabelka informacyjna. Rodzina ośmiornicowate. Rozmiar, długość ciała zazwyczaj około 1,5 metra, masa do 100 kg. Długość życia około 5 lat. Dojrzałość płciowa pod koniec życia. Okres godowy cały rok, szczególnie intensywny w zimie. Ilość młodych kilkadziesiąt tysięcy. Pożywienie: ryby, małże, skorupiaki. Ciekawostki. Odpowiednikiem nerek u ośmiornic są nefrydia. W czasie godów ośmiornice porozumiewają się, zmieniając kolory. Wtedy samce nie są agresywne. I to tyle w tym odcinku. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach już wkrótce.